Pozwól im wybrać ciebie albo nie. Dobra? Dzisiaj mam na sobie tylko skórę i ramę. I to jest outfit dnia. To będzie opowieść, która pachnie kawą i świeżym powietrzem, a nie desperacją i checklistą. Wyobraź sobie, że wchodzisz do kawiarni, w której stoliki są ustawione jak planety, a ludzie krążą wokół siebie własnymi orbitami. Wchodzisz bez manifestu na buźce, bez bluzy z napisem pokochaj mnie natychmiast, bez malutkiej armii mikroruchów, które mają natychmiast pokazać, komukolwiek udowodnić, że jesteś warta zauważenia. Ale ty wchodzisz z ciałem, które naprawdę jest obecne. A nie tylko, że przenosi twoją główkę z miejsca na miejsce. Drzwi zamykają się za tobą i na sekundę wszystko cichnie. Nie z powodu twojego dorosłego makijażu, nie z powodu oversize sukienki, jak to Kasia Nosowska nazywa plandeką, tylko z powodu tej jednej jakości, która nie prosi, nie błaga, nie klęczy, nie pcha. Z powodu spójności. Ale zaraz, zaraz, kim ja w ogóle jestem? Przedstawię się należycie. Nazywam się Pepsi Eliot, papessa duchowej strategii i współczesnej mistyki, mentorka energii, architektka rzeczywistości, przedsiębiorczyni duszy. Uczę cię, jak hakować Matrix. Widzisz, że grubo. Dzisiaj dowiesz się, że tylko twoja obecność pachnie prawdą, jak w pączkarni. I wtedy dzieją się te wszystkie cuda. Rozmowy bez targu, granice bez muru, wybory bez lęku. Magnetyzm nie jest sztuczką. Jest skutkiem ubocznym bycia sobą w pełnym świetle. Także ten. Wal w dzwona, wbij suba, wiesz co robić i ruszamy z tym koksem. Wracamy do coffee shopu. Siadasz przy oknie, słońce jebie w parapet, a ty pozwalasz, żeby światło siadło ci na ramionach. Zamiast od razu zakładać zbroję, że wszyscy zobaczą. Nie no co. Czujesz, jak brzuch oddechem delikatnie odsuwa stół. Skąd ten brzuch się wziął, który rozstawia meble po kątach? Pomyślisz o tym potem. Nie wciągasz go. W końcu nie polujesz na spojrzenia. Nie ustawiasz wewnętrznej kamerki na rejestruj każdy gest. I przysiadł się do stolika on. Brzuch sam się wciągnął. Śmiejesz się z tego pod nosem. Tom Sokrates, ale w lekkim kryzysie średnim. Nie liczysz sekund ciszy, żeby przypadkiem nie wypadło szydło z wora, że to ty masz mniej do powiedzenia. Dzisiaj nie udowadniasz. Dzisiaj emanujesz. Po lewej ktoś chichocze, po prawej ktoś skroluje, a ty łapiesz się na tym, że zwykle w takich miejscach grałaś rolę. Raz femme fatale z instrukcją obsługi na czole. Wiesz, jak się to robi z YouTube. I już nie z Kosmo, bo jesteś dużą Bridget, dużą Moną. A raz ciepłą herbatką, którą każdy może doprawić swoim cukrem albo zajzajerem, pieprzem, paprykarzem gdańskim. Taka jakby chorągiewka z ciebie. Dzisiaj odklejasz od skóry te etykiety jak stary plaster.
Zostaje skóra, prawdziwa, oddychająca, wrażliwa, ale nie na sprzedaż. Zresztą kto by kupił skórę 40-letnią, 50-letnią, <laughs> czy jeszcze późniejszą? Jakiś horrorek. <laughs> Krótka reklamka. Oto sproszkowany szpinak This is Bio, który sabotuje głód i robi rzeźbę z twojego życia. Idealnie gładziutki do czwartej szklanki. W 100 gramach świeżego szpinaku masz około 2 do 3 gramy błonnika i garsteczkę mikroelementów. W 100 gramach sproszkowanego masz kilkukrotnie większe stężenie tych samych składników odżywczych, prozdrowotnych. Czyli zamiast wcinać pół warzywniaka, możesz dodać łyżeczkę do smoothie lub do czwartej szklanki i mieć efekt jak po zielonym eliksirze życia. Do tego tylakoidy, które robią rzeczy wręcz nieprzyzwoicie estetyczne. Te malutkie struktury brzmi kosmicznie, ale to właśnie one robią największy szał. Odechciewa się słodyczy i złomu ze złomowiska. Chudniesz przez zaniechanie. A klasycznie w parze taki zestawik z witaminą C, czyli kwasem askorbinowym TiB. Masz podkręcone przyswajanie żelaza ze szpinaku. Jak masz fajną ferrytynę, to kwas askorbinowy w domu i tak jest niezbędny. Nawet w solniczce do zajumania hipotetycznej pleśni. Także ten warto. Wszystkie linki pod wideo. I widzisz Toma Sokratesa, kogoś, kto ci się zajebiście podoba. To jest ja. Już wyciągnęłoby w tym momencie z kieszeni miarkę. Ile kroków, ile uśmiechów, ile pytań, żeby wpasować się w ich definicję laski. Nie idiotki, owszem, ale też uzdolnionej do oralu. Jaka jest prawda? A kto pyta? Kogo to obchodzi? Siedzisz więc przy tym stoliku z założenia wyluzowana, ale definicje tworzą szum w płacie czołowym. A ty chcesz wyraźnego sygnału. Podoba mu się, czy się mu nie podobam? Idziesz do toalety pod pretekstem. Pojawił się znajomy ścisk w brzuchu. Znowu solar ściśnięty. Pozwól, żeby cierpienie się pojawiło. Stara ty, niewybrana, porzucona. Teraz o tym myślisz? No dobra, jak musisz, pozwól, żeby energia tam była. Przez pewien czas chociaż. Nie zamieć tego pod dywan, bo się nie da. Może to nie jest to, co chcesz teraz usłyszeć, ale chwilowo nie jestem zainteresowana tym, co chcesz usłyszeć. Jestem zainteresowana tym, żebyś poczuła się sobą. Wybraną przez siebie, zajebistą tyś jest. To mnie bardziej ekscytuje. No dobra, ale to ty, Bridget, to ty, Mona. I to twoje jest przywiązanie do przeszłości. I znowu w głowie nawijasz, podoba mu się, czy się mu nie podobam? Umówi się na następną randkę, czy się spławi? Idziesz do toalety pod pretekstem. Pytasz własne ciało, czy jest lekko, czy jest szeroko w klatce, czy mogę przy nim oddychać? Odpowiedź nie jest w głowie. Odpowiedź mieszka między mostkiem a pępkiem, w solarze, w splocie słonecznym. I właśnie wysyła ci odpowiedź. Czujesz ścisk w solarze, w splocie słonecznym? Nie bądź bita po ciemieniu. Nie wracaj tam. Tu jest okienko. Wyślizgniesz się przez nie i nigdy już nie zobaczysz kolesia, ani on ciebie. Znowu to robisz? Nie wytrzymujesz nerwowo własnego audytu? Jesteś popierdolona, Bridget. W ten sposób nigdy z nikim ci się nie uda.
Ocknij się, otwórz się, wróć do kolesia, klapnij na krześle jak człowieczka, a nie jak audytor serca. Wracasz, dotykasz lekko oparcia jego krzesła. Niech wie, niech czuje, że wróciłaś. Teraz podchodzisz nie po to, żeby zdobyć punkty, ale żeby rzucić gałką na człowieka bez przetargu. Mówisz jeszcze raz cześć. Tak się mówi to słowo, które naprawdę coś znaczy. Twoje ciało jeszcze trochę napiera. Niewidzialna tabliczka zatwierdź mnie niejako uwiera. Ale kij z tym, czujesz, że wróciłaś. Odważyłaś się. W sumie lepiej, że nie utknęłaś w okienku. Nie było zbyt duże. Ale jak wejść w prostotę kontaktu z kolesiem? Tyle razy byłaś odrzucona, brałaś okruszki, bo nigdy żaden nie poczęstował cię chlebem. Ty piekłaś brownie jak jego matka. Oczywiście ona robiła to lepiej, bo twoja specjalność to Charlotta Bronte. Charlotka. Nie brownie, tylko Bronte. Jak udawać, że to jest proste? Bo prostota robi przestrzeń. Ona robi różnicę, której nie wykreuje żaden trik, żadna metoda i żaden sprytny tekst. Tekścior. A ty jeszcze nie potrafisz wejść w prostotę. Ty jesteś empatką i czytasz Toma jak twórczość Michnika. Widzisz zalążek narcyzmu, nawijanie o sobie, ponadprzeciętną blagę. Jak tylko rodzący się w twojej przestrzeni. Tak jakoś masz. Narcyz potrafi. Ale Tom i tak cię kręci. Niby miałaś nie wymuszać na sobie niczego, bo wiesz, że gdy nie wymuszasz, wtedy możesz wybierać. A kiedy wybierzesz, to wtedy dopiero to poczuć. I latają ci po głowie te wszystkie przepisy. Najpierw wejdź w stan, potem manifa. Najpierw poczuj ulgę, potem dopiero kreuj. Ale jak udowodnić sobie, że nie jesteś tramwajem? Jak poczuć się jak zwykły trolejbus i wjechać mu do głowy bez torów, na spontanie, żeby go wjebało w szok. Miłosny. Tramwaj jedzie, bo ma tory. Torami w sumie mogą być twoje granice. Odmawiasz więc sobie po cichu mantrę. Tory, kurwa, nie są złe. Tory, kurwa, nie są złe. Nie są murem. Są czystym brzmieniem sygnału. Tu jestem, tak mam, tego nie chcę, to mi pasuje. Nie tłumaczysz się nikomu za każdy centymetr własnej prawdy. Nie kruszysz jej, żeby łatwiej weszła. Masz odwagę powiedzieć nie bez złej miny i tak bez gorączki. No dobra, ale to tylko w twojej głowie. A teraz tu w tej kawiarni na nic się nie przydają te abrahamowo-hicksowe brewerie. Tom zadał pytanie. O co kurwa pyta? Nie masz pojęcia. Nie słuchałaś, nie było cię tam. To twój twin flame? Serio? Chcąc, chcąc, chcąc. Obawiając się kogoś, wierząc, że on jest drugą połówką twojej duszy. Możesz stać się wolną, pozwalając mu robić to, co robi. Że to może być energia subkonstytucyjna. Dobra, subkonstytucyjna, nie ma takiego słowa po polsku. Chodzi o subconscious.
jak z Brytanika, czy subconscious, jak z Dzikiego Zachodu. Po prostu podświadoma. Podświadoma energia, klasycznie. Coś dzieje się pod progiem świadomej kontroli. Podprogowa energia to sygnał zbyt subtelny, by go od razu uchwycić świadomie. I czujesz ten mętlik, to własne popierdolenie. W żaden sposób on nie może się domyślić, że latami czekasz na wybranie i że nikt cię na poważnie nie wybrał. I sama siebie gnoisz, karzesz za ten stan rzeczy. No, czasami matkę, bankiera, whatever. I nagle przypominasz sobie, że masz ramę, że ty się kończysz tu, a po drugiej stronie stolika dopiero zaczyna się Tom. Zabierz mu energię, Bridget, Mona, już ci się wszystko myli. Ktoś mógłby w tym momencie powiedzieć, chcę zagrać ramą, ale gra brzmi jak coś, co trzeba forsować, obmyślać, strategować, starać się, siłować w sprawie wygranej swojej. I nagle dociera do ciebie, że to nie jest gra, to jest oddech. Ramą twoją staje się spokój w twoim ciele. Ten spokój nie jest kamieniem, nie jest marmurem. Okazuje się, że potrafisz się śmiać, zmienić temat. Potrafisz odejść od stołu w połowie zdania, jeśli energia w tobie tak właśnie wybrała. Ramy twoje trzyma nie twoja poza, tylko zgoda na siebie również przy świadkach. Zgoda, że nie musisz być wersją, która podoba się wszystkim. Zgoda, że nie musisz podobać się Tomowi, prawie narcyzowi Sokratesowi, który cały czas się teraz zastanawia, jak nawiać od tej wariatki. Teraz on idzie pod pretekstem do toalety i już nie wraca. Wyślizguje się oknem. Ale ty wiesz o tym wcześniej. Wcześniej od niego. Przeczytałaś go, zanim ściągnęłaś z niego swoją energię. Rozumiesz, że jesteś dość dziwna, trudna, pod pretekstem łatwości. I w sumie nic dziwnego, że koleś się wyśliznął. Już kelner to zauważył, że jesteś dość trudna. Ale on wróci. Tom Sokrates poczuje, że nie ma twojej energii na sobie i wślizgnie się tą samą drogą z powrotem. O, jest. Lekko wymięty, bo przez to okienko wleciał do kubła na śmieci. Śmiejesz się, dajesz sobie zgodę, że najpierw masz podobać się sobie, a dopiero potem światu. Zresztą on z tymi kawałeczkami odpadków jedzenia we włosach już nie jest takim Sokratesowym narcyskiem, pięknym Tomem. To pomaga. A więc nie musisz podobać się zawsze światu. Najpierw masz podobać się sobie, a potem dopiero światu i też niekoniecznie, że światu. Nie ma takiego przymusu. Kija cię to trochę obchodzi. Trochę kija. No dobra, dobra. Nie jesteś jeszcze takim randkowym kozakiem. I w pewnym momencie w rozmowie pojawia się cisza. A ty, nietypowo dla siebie, nie gasisz tej ciszy koniecznie jakimś żartem pogłupiastym. No wiesz, to opowiada dowcipy dzisiaj. Dajesz tej ciszy chwilę i to W tej chwili dzieje się ta magia, której nie widać. Twój układ nerwowy przemienia się z psa strażnika w mądrą sarnę, która wie, kiedy stanąć, jak wryta, a kiedy pobiec. Napięcie odpina się od ciebie jak stanik po długim dniu, a z nim odpina się agenda. Ta cicha desperacja, co zawsze wonieje jak natrętna perfuma z lotniska. Zostaje czyste powietrze, zostaje prawdziwe ja i prawdziwe ty, bez sprzedawania czegokolwiek. Cuda jaja. Krótka reklamka, ostatnia zachęta. Promka kończy się w niedzielę o 12 w nocy na bardzo pomocny e-book przewodnik. Zamknij bazar, otwórz świątynię. Czyli twoja energia, twoje złoto. Uczy, jak odzyskać i pomnażać najcenniejszy kapitał, twoją energię, czyli własne złoto. Jeśli chcesz przestać tracić siły na chaos, zastoje, a zamiast tego żyć w dobrostanie, ten e-book jest dla ciebie. To droga do tego, by twoja energia zaczęła pracować na ciebie w biznesie, w relacjach, w finansach, w codzienności. Przypominam, promka kończy się w niedzielę o 12 w nocy. Także ten. Wszystkie linki pod wideo. Tom pyta, Bridget, Mona, co się tak zmieniło? Ty nie wysuwasz z kieszeni listy technik. Mówisz, śmiejąc się słodko, że przestałaś się targować. Bridget na stronie, w sensie, że koleś tego nie słyszy. Zrezygnowałaś z mini komitetów w głowie, które przez lata decydowały o tym, czy wolno ci czuć to, co teraz czujesz. Przestałaś przepraszać za własną grawitację. Odkryłaś, że magnetyzm to nie jest uśmiech z realizmu, z regulaminu ani taktowne. Domyślam się, czego chcesz. Magnetyzm to cisza, w której jesteś cała. To spojrzenie, które nie prosi o pozwolenie. To krok, który nie jest wektorem ucieczki, tylko konsekwencją prawdy. Później wychodzisz z kawiarni. Ba, wychodzicie. Ale historia nie kończy się w drzwiach. Jesteście umówieni. Idziesz przez miasto i czujesz, jak trotuar przestaje być sceną. Niczego nie musisz grać, żeby być intensywną. Jesteś esencją. Niczego nie musisz skracać, żeby być zrozumiałą. Twoje słowa stają się dłuższe nie dlatego, że trzeba kogoś przekonać, tylko dlatego, że płynie przez nie pełne życie. Zauważasz, że ludzie zaczynają pytać o ciebie, a nie tylko o to, co możesz im dać. Czują, że kiedy z nimi rozmawiasz, nie szukasz ukrytego wejścia do ich aprobaty, tylko naprawdę jesteś tu, gdzie stoisz. Wieczorem kładziesz telefon w holu i uśmiechasz się do sufitu, bez świadków. Uśmiech nie jest podpisem pod umową, nie jest bonusem za dobrze odegraną rolę. Jest miękkim dziękuję dla ciała, które wróciło do domu. Zaczynasz rozumieć, że polaryzacja wyrazik tak chętnie rzuty w coachingu to nie jest teatr damsko-męski. To jest prosta rzecz. Kiedy ty jesteś sobą, świat ma wreszcie do czego się ustawić. Energia lubi klarowność. Ludzie też. Tom, OMG Narcyz też. Ale kolejnego dnia spotykasz kogoś innego. Nie ma fajerwerków tym razem. Jest banalna rozmowa i nagle czujesz, że twoja stara tendencja do bycia miłą znowu próbuje wskoczyć na scenę w cekinach. Zatrzymujesz ją w progu i mówisz no, nie, nie do człowieka, Mówisz nie do tego automatu. Zamiast zadowalać, wybierasz bycie prawdziwą. Nawet jeśli znaczy to, że ktoś poczuje się niezręcznie. Niezręczność nie jest katastrofą. Jest tylko dowodem, że nie tańczysz już pod cudze nuty. Jesus dzwoni Tom. Chce stanąć przy tobie bez pośpiechu, bez projektów, z ciekawością. Dziwne, ale zauważasz, że nie biegniesz do lustra. Nie sprawdzasz, jak wypadłaś. Nie ściskasz w brzuchu kontraktu, którego nikt nie podpisał. Oddychasz. I wszystko w tobie teraz nawija. To jest dorosła lekkość. Nie dlatego, że zadzwonił, nie dlatego, że ktoś cię wybrał, tylko dlatego, że ty wybrałaś siebie na pełen etat. Nie gonisz nikogo, Bridget. Teraz jesteś goniona. To jest cała tajemnica, której nie da się skrócić do jednego triku. Agenda jest hałasem, granice są muzyką, manipulacja jest sztucznym światłem, obecność jest słońcem jebiącym parapet. A magnetyzm jest tylko skutkiem ubocznym bycia sobą w sposób, który czuje się w kościach, a nie tylko w komendach. Jeśli chcesz, możesz to nazwać ramą, możesz to też nazwać dorosłą energią, możesz tego w ogóle nie nazywać. Ważne, że kiedy jutro wejdziesz do innej kawiarni, nie będziesz szukać oczu, które cię uwierzytelnią. Zamiast tego pozwolisz sobie, Bridget, świecić. Zaświecisz se bez ostrzeżeń, bez instrukcji, bez rachunku. I wtedy zadzieją się te drobne cuda, które wcale nie są cudami. Jeszcze wymykasz się do toalety i sprawdzasz, czy jest okienko, wyjście awaryjne. Stare przyzwyczajenie, nieprzydatne. Teraz świat nie jest chwilowym sędzią twojej wartości, tylko miejscem, w którym po prostu oddychasz, mówisz, śmiejesz się i wybierasz. To jest twoja opowieść, bez skrótów, bez popisów, z pełnią zdań i z pełnią serca. A jeśli ktoś zapyta, jak się to robi, powiesz prawdę, której nie będzie krzty magii. Wracasz, lasko, do środka. Wracasz, kumpelo, do środka. Regulujesz ciało. 4 szklanki. Codziennie zimny prysznic. Twoja lodówka nigdy nie jest przepełniona. Biegasz, bo musisz. Nosisz wszystkie łodzie i orzesz sobie w ciszy. Mówisz to, co jest prawdą i nie dźwigasz cudzego tak jak trofeum. Reszta przychodzi sama, kiedy przestajesz za nią gonić. I właśnie dlatego przychodzi. Tyle. Zostaw ślad węglowy, tu byłaś Muszka CC, homofon. Bij suba, walnij w dzwonka, daj lajka. Widzimy się wkrótce. Love you!